Edge of the night, we're dancing with danger. I feel our blood collide, electrified. My soul is rearranging. Cross my heart, hope to die. I dance with you on the knife.
Siemka, z tej strony ProSouth i witamy was w kolejnym odcinku z It Takes Two, ze mną jest Laura.
Tak.
I jak ostatnio pamiętacie, zaczęliśmy sobie rozdział pod tytułem Gra w klasy. W tym odcinku raczej sobie skończymy i możliwe, że skończymy jeszcze kolejny podrozdział. Dobra, chodź. Bo tutaj musimy wejść na oboje, nie? Czemu tu? A, dobra. Moje plecy tak skrzypią czasami, nie?
O tak.
Nie, moje krzesło, przepraszam.
To, żeby moje brzmiały tak samo. Mm, tak. I co, pewnie to puścimy.
A, czasówka.
Aha. O co tu chodzi? Coś tu jest?
No, musisz... Boże, chciałem się zmniejszyć.
Tak.
Dobra, ja, ja doszedłem.
A ja też. Znaczy, nie, chyba nie o to chodziło, nie?
Nie. Nie wiem, po co jest ta ściana, jak można po tej normalnej przejść.
<laughs> No.
Okej. Pull my finger.
Co?
Pull my dick, co?
Y... Co?
Whoopsie.
Really?
Ja pierdolę. Widziałaś to?
Nie, nie wiem, co się stało.
Nie no, bo musisz sobie napompować drugą.
To?
Albo nie, mi musisz napompować.
Do ciebie? Ja się bawiłam tylko.
No. Czemu przestałaś?
Przecież ciągle robiłam, a teraz też... Jakby co to kurwa za...
No, teraz to już
To nie mogłeś po prostu na to wejść? Jakby robiłam, to ciągle nie trafiłeś.
nie mogłem się zaczepić o hak.
Aha. Dobra.
Bo o, jak się zaczepię, to on nagle on tutaj jest.
Jesteś gotowy?
No, raz.
Dobra, teraz kurwa. No i gówno jebane.
Dupa. Dawaj. Aj, dupa.
Nie, nie. Czekaj, dobra, okej. Dawaj.
Dobra.
Nie, bo ja jakby nawet nie wiedziałam, o co chodzi, nie?
<laughs> Czekaj. Którą pompuję? A, tą. Dobra, musisz na nią wejść.
Aha.
I się złapać. O.
Dawaj, dawaj. Aha, to jeszcze kurwa tak długo, ale okej. Dobra, jestem.
Dawaj.
Zjeżdżalnia, Ryan.
Zjeżdżalnia! Basen!
Ale fajnie. Co?
Jezus!
<laughs> Co?
No właśnie.
Ej, ja się tak fajnie bawiłam, nie? Ej, dawaj. I to muszę zrobić? Serio? Jakie gówno. O.
A, to na tym trzeba.
Boże. <laughs> Super. Umiemy czytać, jej!
No dawaj.
Brian, piesek.
Boże!
Piesek.
Come on, that's it? Don't I get a teddy bear or something?
Aaa!
Ha.
No co, zostajemy tutaj do końca odcinka, nie?
Tak.
No i no ja nie miałam takich fajnych zabawek, to jest nie fair.
Weszłem do konewki. Laura, podlej mnie! Mam jedenaście tygodni. <laughs>
E.
Znaczy co?
<laughs>
Dobra, zajmijmy się kurwa grą w końcu.
Ale piesek jeszcze czeka.
Laura, nie szczekaj.
<laughs> Ty kurwa.
Hmm.
Aha.
Hey, Cody, grab the other one!
Co to jest?
O Boże, to jest to fajne do rysowania.
Ah, the simpler days. It's nice to have limitations.
Narysujemy tak.
Yeah, but what about creativity being stifled and all that, huh?
<laughs>
Just can't do much with two knobs.
Czekaj, reset.
You'd be surprised.
Reset.
You just have to learn to use what you have to make something great.
Dobra.
May, come help me out!
Czekaj, ja, ja, ja do góry, ja do góry. Okej, to czekaj, czekaj.
Czekaj. Ty chodzisz do góry, tak?
Tak, ja chodzę do góry. To czekaj chwilę. No, dawaj, na bok. <laughs> Co to jest?
Kanciasty kutas. Dawaj, dawaj.
<laughs> Czekaj. Dlaczego?
<laughs> Dobra, przestań.
Mogłeś poczekać chwilę, tam czekaj, nie, to się musi udać.
Nie narysujemy. Nie narysujemy. Nie no, nie uda się.
Tak w połowie? To się zatrzymaj, nie? Żeby mogło do góry. Czekaj. Czego to się zaczyna w ogóle w takich kurwa randomowych miejscach? <laughs>
Kanciasty kutas.
O tak. To jakby się zatrzymuje z takim opóźnieniem strasznym.
No.
Stój, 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 stój. Kurwa. Dobra, nieważne, dawaj dalej.
Nie. Idę dalej.
Żyrafa.
O, mamy ostatnią minigrę.
Oh, what's up, Piggy?
<gasps> Laura! Jesteś w grze!
Ty gnoju.
<laughs>
Nie, też cię kocham, wiesz? O mega, nie gadaj, że... O tak. Ej, chodź.
O nie.
<laughs> Dawaj ty kolej.
Ej, to powinna być minigra, a nie...
Dawaj.
No, teraz ty. Chociaż nie, ty dwa razy brałaś. Dobra.
Teraz ty do środka, teraz ty do środka. Chodź tam. Chodź do środka. <laughs>
Dobra. To musi być to.
Nie, proszę.
Nie.
Teraz ty, teraz ty. Ten już jest na dole, nie? Okej. <laughs>
Kurwa.
All right, all right.
Ej, ale to jest zajebiste.
Sorry.
Let's play some baseball, Cody.
Dobra. Gramy w pałkarze.
Ej, czekaj, świnka jest, jak ona jest fajna.
Dawaj, bo jeszcze się okaże, że to jest fabuła czy coś.
Dawaj im, <laughs> dawaj im pieniądze, Brian, tak jak ja tej śwince.
<laughs> Traf swoją piłkę, by zdobywać punkty.
A nie, no Boże.
Nie wiem, o co w tym chodzi.
Watch out, May. I used to be real good at this.
I know how to bat a ball.
No ja też.
A, dobra, chyba wiem.
<laughs> Not as well as I do. It's a hit.
Yes!
I got this.
Aha, no i chuj.
Boom! You're out of here.
Nothing to it.
Easy.
<laughs> Twoja postać.
Look at it go.
Cool. Big fly!
No nie, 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 nie zatrzymuj się, dobra.
That's it.
Ha ha!
No kurwa.
No kurwa.
Base hit!
Alrighty.
Damn! There we go! Home run!
Brawo.
Beat you at your own game!
Pierwszy raz Laura wygrała.
I was just warming up.
Drugi.
<laughs> Serio?
No.
Nie.
Brian, dawaj mi pieniądze.
Nie.
E...
Oh, Cody! Was that really necessary?
Rozbij bank. Ej, co to jest? O, Laura, niedługo lato, będą kurczoki. Znaczy i koguty.
Boże, nie. Znaczy one ciągle tak robią, tylko że nie chodzą po podwórku i nie słyszysz.
Aha.
Są na drugiej stronie podwórka. Ja pierdolę.
Dobra, dawaj.
Budzik. Weź, nareszcie będę mogła normalnie sobie pospać, nie? Bo wolno już mam.
No, no.
I tu Brian do mnie dzwoni tak o
Oh.
Fidget spinnery, nie.
siódmej, żeby mnie wkurzyć, nie?
Spinners I bought Rose.
Ah, let's try 'em
O
Nie, ja o
out.
nie,
tej, ja o tej już nie
Really?
dlaczego?
They only spin, you know.
wstaję.
Yeah, in the real world, yes.
Szczerze, jutro mam na dwunastą dopiero to.
But in this world, handy.
Well, worth a try.
No.
Yeah.
Aż sobie buciki włączyłem.
Czyli... Dobra. Jezu.
Ja pierdolę.
Woohoo! Wow! This is cool!
I told you they'd come in handy.
I love them!
Spin, spin away, May.
Aha, czyli to też spada na dół, <laughs> okej.
No Jezus Maria. Szukaj czerwonej rury.
Okej.
Brian znowu gada do siebie.
Okay.
Bożeż.
Jezu, zginę. Tutaj już byłam ja. A już widzę.
No.
O.
Dobra, to zakręć kuratką.
E, czy ja mogę tutaj wejść i nie zginę? Co tu się dzieje?
Ja pierdolę.
Laura, chodźmy na wyspę.
All right, an obstacle
Znaczy na
E, okej.
course.
plażę.
Glad you like it. A lot of it was made by Rose.
She doesn't make it easy.
On mega tak.
Ruchajmy się na plażę.
Twój piasek. Nie.
Lepszy niż kamienie.
Mi piasek wszędzie.
Jezus Maria. No co jest?
Oh my god, tak. No nie, dlaczego już byłam tak nisko? Brian.
Brian.
Brian!
Brian.
Brian. No pojebało cię, kurwa. Bez przekleństw.
Poczekam na ciebie. Boże, jak ty daleko jesteś.
No bo przy jednym się zatrzymałam i nie umiałam później tego przejść.
E, okej.
Really? No, kurwa. Ale jak to znowu trzeba czekać na Laurę? Niemożliwe.
<laughs>
Kurwa, ja pierdolę. No wleć tu, błagam.
Nie wleciałaś w ścianę, ale okej.
<laughs> Co? Dawaj, dawaj, idziemy.
Dobra. E, okej.
Dobra, przynajmniej tutaj jesteś. Jest jakieś gówno. Aha, tam trzeba ciągle, sorki.
Okay.
Life is like a kaleidoscope.
Nie. Mm, nie, nie, dlaczego?
Oh, here we go again.
My plan is working! You like each other more now! But there are more things to learn and new challenges to overcome. Let's keep on going! We got a relationship to fix!
My nie jesteśmy nawet w połowie gry.
<laughs> No właśnie. Tak, Brian, naprawmy nasz związek. Co się dzieje?
Eee, What the fuck?
Proszę, nie. Mi się żygać chce, nie?
Calm down.
Co to jest kalejdoskop, kurwa?
Freaking crazy in here.
No to jest takie gówno, no, no, no. Musiałbyś sam zobaczyć.
It's just an illusion. That's how kaleidoscopes work.
Ja pierdolę.
Illusion? I'm about to throw up in here. For real.
Rayman trójka mi się przypomina.
Relax. Don't let your brain fool you.
Czemu nie idziesz?
E, sorki, wpisywałam. Boże, ej, nie, ja żygam, nie. Ja żygam.
Everything have to be a roller coaster.
Dobra, ja mogę żygać za ciebie.
No tak. Musisz.
A muszę. Rozkazuj mi.
To mnie podnieca.
Wiesz, że to mnie podnieca. E.
E.
Tak. No nie no. Kurwa, przestańcie, moje oczy, epilepsja.
Mm, nie wiem, co dalej robić. Dobra, Jolo.
<laughs> Chyba nie, wiesz? Chyba, chyba nie o to chodzi. Cześć, skąd... Okej, tutaj.
Czej, trzeba to połączyć, patrz. Idź tam. No, widzisz?
Zżygam się. A ty mądry jesteś.
Zżygam się.
<laughs> Zżygam się.
Tyle już gier przegrałem, że to już po prostu jest mój instynkt po prostu.
No, już mi niedobrze, jej.
A jak tak teraz tak... Eee, co?
Boże, ja naprawdę się zżygam, nie?
Dobra. Tu... Ezuwa. Czemu to znika? Dobra, nieważne.
Ja pierdolę. Co tu się dzieje w tej grze?
Is this still an illusion? What's real anymore?
Co tu jest?
Who am I?
Keep it together, Cody.
Co?
Oh, oh, finally.
O Jezu.
What is this place?
The heart of the kaleidoscope. Let's look around.
<laughs> No kurwa.
A, ja ci to muszę trzymać.
Czekaj.
Dobra, ja to puszczę teraz. A, dobra.
Nie wiem.
Możesz to jakoś gdzieś tutaj dać? A to różowe?
Z drugiej strony.
Mm, okej, dobra.
A, i to na, na niebieskie, dobra.
Co? Co? Prawie spadłam. Hej.
Boże, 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 sorry, sorry.
Ja pierdolę. Mm. Nie, spoko, tylko się zżygam, to nic takiego, nie?
<laughs> To jest takiego.
Jakbym poszła tak po prostu na Z W, to wiesz.
Żygańsko mniam.
Nie.
Czekaj.
Co to? Aha, bo to musisz jeszcze.
No. Nie, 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 nie. Ja zamykam oczy, nie.
<laughs> Jestem hardcorem. Nie no, kurwa, nie.
To są większe schizy niż podczas tego.
Oh, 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 I think I'm gonna throw up.
Podczas braindance'u w Cyberpunku.
Oh, you're a doll, Cody. You've nothing to throw up. Oh, oh.
O ja pierdolę.
Um.
Oh, that's clay. Oh.
<laughs> To wygląda jak gówno, ale okej.
Weird, doesn't smell. Huh.
Laura, żygaj trocinami, <laughs> proszę.
There she is, the elephant.
How on earth do we get up there?
Dlaczego ja się nie zżygałam? To ja ciągle mówiłam, że chce mi się żyga.
Ah, that's easy. You just have to get to the magic castle, which I built, by the way.
You built a magic castle?
Yeah, yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff.
Oh, really?
Yeah, really. And uh, that thing right over there,
Dlaczego po prostu nie mogę
Ej, nie wierzę, że...
there.
powiedzieć, że to bardzo fajny zamek?
You sure?
Yes, I am sure. Would you just trust me?
Tak właśnie, nie?
I'll try.
<laughs>
Thank you.
Moja postać to taka szmata. Gdzie są twoje żygi?
Come on, let's clear the way for the handcart.
Chcę je zjeść. Co? Nie ma.
Ej.
Ej, żyrafa.
Żal.
Żyraf.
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 Żygaw, co?
<laughs> Żyga.
Patrz. Lornetki są. A nie, to są... Nie lornetki.
Dlaczego musimy zabijać słonia? Przecież to jest okropne.
Co to jest?
E,
Eluwa.
możemy go gdzieś dać?
<laughs>
To wygląda jak miejsce na niego. Co?
Ja nie wiem, co mam tu robić, nie? Poczekaj.
Ja dałam jedną z postaci na takie gówno tutaj.
To już jest nowy rozdział.
Taką platformę.
Gramy dalej.
Możemy w kolejnym odcinku, nie? Jeśli w ogóle masz jeszcze <laughs> miejsce na dysku.
To już jest... To już jest trzeci odcinek. No, trzeci.
O Jezu.
Ja nagrałem aktualnie już filmy na jeszcze następny tydzień. Chyba mnie zmuszę do nagrywania.
<laughs> No tak, bo ty teraz tego nie lubisz przecież, nie?
Looks like it's working.
<laughs>
I bet there's more.
To co?
I czy one mogą stać na tych złotych, skoro mają czarne te? Chyba nie. Tu mamy w ogóle jakiś wózek.
We have to lift the barrier first. Do those dolls control it?
Która jest godzina? Wow. Wiesz co, chyba sobie zakończymy już. Wiesz, Laura, słuchasz mnie w ogóle.
Okej, okej. Tak, słucham. Więc nie powiedziałam.
Dlatego się upewniam, bo nic nie powiedziałaś.
<laughs> No spoko, sorry, sorry.
Dobra.
No weź to kurwa puść. No puść to.
Puszczę się za darmo. Nie mam
Z
Well, that's
pieniędzy.
tobą zawsze.
not how chimneys work.
<laughs>
Uh, huh.
Dobra, słuchajcie. Ja aktualnie nie wiem, za co tu się najpierw zabrać w tym rozdziale. Tak więc e, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Co?
E, zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Ze mną była Laura.
No weź niestety.
I widzimy się w następnym odcinku z It Takes Two.